Rozważania o Matce Bożej, ksiądz Adam Stankiewicz, Marianin.
O Maryjo, potężna jak zbrojne zastępy, prowadź nas do zwycięstwa. Jesteśmy słabi, a nieprzyjaciel naciera z impetem. Lecz mamy pewność, że pod Twoim sztandarem pokonamy go i zwyciężymy. On wie, jaką moc ma Twa stopa. Lęka się władczego spojrzenia Twych oczu. Ratuj nas, Maryjo, piękna jak księżyc, wyniosła jak słońce, potężna jak armia w szyku. Nie nienawiścią silna, lecz żarem miłości. Niech się tak stanie. Fragmentem modlitwy Ojca Świętego Piusa dwunastego rozpoczynamy nasze kolejne spotkanie. Chcemy po raz kolejny zatrzymać się nad postawami Matki Najświętszej, a dzisiaj chcemy spojrzeć na cnotę cierpliwości. Moi drodzy, czym cierpliwość jest? Jest ona owocem innej cnoty nadziei, która patrzy w przyszłość. A cierpliwość pomaga nam znosić przede wszystkim trudy, utrapienia i cierpienie i odkryć ich sens i wartość. Co oznacza zatem znosić cierpienie? Często wydaje się nam, że polega ono na poddaniu się mu. Tymczasem nie trudno zauważyć, że taka postawa wcale nam nie pomaga, ale jeszcze bardziej nam przeszkadza, ponieważ doświadczamy naszej bezradności. Spotykamy się z cierpieniem, z trudami i czasami nie możemy nic z tym zrobić. Trwając gdzieś bezczynnie, sprawiamy niestety, że taka postawa po prostu zaczyna nas niszczyć. A zatem, jaką winniśmy przybrać postawę wobec cierpienia? Moi drodzy, w stosunku do sytuacji, w której cierpienia doświadczamy, należy przede wszystkim je przyjąć. A na czym z kolei polega przyjęcie lub przyjmowanie cierpienia? Przyjąć cierpienie oznacza zapanować nad nim, a z drugiej strony, odkrywając jego wartość i sens, ofiarować się w jakiejś drogiej memu sercu intencji.
Widzimy stąd jasno, że cierpliwość jest bardzo mocno złączona z ofiarą, z ofiarnością. Bo ponosić ofiarę oznacza w naszych międzyludzkich relacjach być z innymi, być również dla innych. Takiego człowieka odkrywamy w Matce Najświętszej. Życie nie oszczędziło Maryi cierpienia. Czasami wydaje się nam, że jako Matka Boga winna mieć życie usłane różami. Tymczasem przepełnione ono było cierpieniem, ofiarą, ale także miłością, cierpliwością i zawierzeniem. Na kartach Ewangelii odkrywamy sytuacje, w których Maryja doświadcza trudności. Przywołajmy dwie takie sytuacje. Pierwsze to narodzenie Jezusa, która mama nie chciałaby, aby jej wyczekiwane z miłością i utęsknieniem dziecko przyszło na świat w ciepłym zaciszu domowego ogniska. A oto Maryja wydaje na świat Syna Bożego w ubogiej grocie, w stajni. I druga sytuacja to odrzucenie Jezusa w Nazarecie, która mama chciałaby być świadkiem sytuacji, w której współziomkowie odwracają się od jej dziecka. Maryja doświadcza takiej. Doświadcza przede wszystkim zamkniętych obojętnością serc mieszkańców Nazaretu. A pomimo to ona nie narzeka, nie użala się, nie rozpacza, nie oskarża innych. Ona we wszystkim zdaje się na Boga. Powierza się Jemu i ufa. A nas w ten sposób uczy postawy cierpliwej pokory i pokornej cierpliwości. Moi drodzy, pomyślmy, jak my reagujemy, gdy coś się nie układa po naszej myśli. Kogo wówczas próbujemy obwinić? U kogo szukamy pomocy? Czy stać nas na to, aby to wszystko powierzyć Panu Bogu, a trudne doświadczenia w pokorze przyjąć i ofiarować Jezusowi?
Matka Boża w cnocie cierpliwości odkrywa nam źródło, z którego mamy czerpać. Jej serce było nieustannie zanurzone w miłości Boga. W nim Maryja pokładała nadzieję. Kroczyła wiernie za swoim Synem. Święty Ojciec Stanisław od Jezusa i Maryi Papczyński tak pisze. Ci, którzy na wzór Syna Bożego przyjmują i wypijają z całym poddaniem kielich cierpienia, którzy za dobrodziejstwa odbierają zło, którzy są oskarżani, niesłusznie potępiani, którzy bez powodu doznają nienawiści i szyderstwa, którzy z miłości ku Chrystusowi i dla naśladowania Go znoszą z pogodą ducha wszelkie wzgardy, przeciwności, trudy, utrapienia, krzyże i prześladowania, ci osiągną niebieską chwałę i będą współdziedzicami z Synem Bożym. Nie nastawiaj się więc na korzystanie ze spokoju, ale raczej proś Pana, który ma przyjść do ciebie, aby przygotował twoją duszę na próbę. Oto, moi drodzy, źródło, z którego mamy czerpać, ćwicząc się w cnocie cierpliwości. Jezus Chrystus, nasz Pan, Nauczyciel i Brat. Czego nas zatem uczy Matka Najświętsza w cnocie cierpliwości? Uczy nas znosić cierpienie. Kiedy przyglądamy się jej życiu, to zauważymy, że nie tylko nie domagała się stosownej dla siebie godności, ludzkiego uznania, ale bez najmniejszego sprzeciwu, właśnie z cierpliwością znosiła wszelkiego rodzaju trudy, przeciwności, niedogodności. Jakże, moi drodzy, nam często jest brak cierpliwości, gdy czegoś nam brakuje, gdy coś idzie nie tak po naszej myśli, tak jakbyśmy chcieli. A przecież modlimy się każdego dnia słowami: bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Czy zauważamy, czy zdajemy sobie sprawę, że prosimy Boga, aby to Jego, a nie nasza wola się w naszym życiu realizowała? Maryja uczy nas cierpliwości mężnej, a jest ona wytrwałością.
Brakuje nam tej wytrwałości. Jesteśmy jakoś nauczeni, przyzwyczajeni do tego, że czegokolwiek zapragniemy, to natychmiast prawie mamy. A jeśli nie, tracimy humor, pokój w sercu, wpadamy w złość, często w furię. Dlaczego wytrwałość jest tak ważna w cnocie cierpliwości? Bo ona jest związana z oczekiwaniem, z wyczekiwaniem tego, co ma się wydarzyć, co ma nadejść. Dlatego Matka Boża w cnocie cierpliwości uczy nas zdania się na Boga, zaufania tylko Jemu, bo On jest tym, który nad nami czuwa, który się nami opiekuje. Zdać się na Boga na wzór Maryi, to także uczyć się od Niego cierpliwości, jaką On ma względem nas. Potrzeba zatem patrzeć na tego, który jest najcierpliwszym z cierpliwych. Maryja w cnocie cierpliwości uczy nas bycia wyrozumiałymi, otwartymi na innych. Maryja nie koncentrowała się na sobie. Nigdy nie była nastawiona na siebie, lecz na innych. Jej całe życie było życiem dla innych, ze względu na innych. Jej oczy, spojrzenie i serce szeroko były otwarte na potrzeby innych. Dlatego kiedy patrzymy na nią w cnocie cierpliwości, to rozumiemy, co znaczy być ofiarnym i cierpliwym. Oznacza to oddać się Panu Bogu i drugiemu człowiekowi. Moi drodzy, być dla innych na wzór Matki Najświętszej to przyoblec się w cierpliwość względem drugiego. To znaczy być zdolnym do przebaczania, do darowania, bo przebaczenie jest oznaką cierpliwości. Przebaczyć oznacza dać szansę na nawrócenie, na poprawę. Przecież doświadczamy tego za każdym razem w spowiedzi świętej. Bóg nam przebacza, bo pokłada w nas nadzieję, bo nam ufa, bo pragnie naszego nawrócenia.
Moi drodzy, cnota cierpliwości, do której praktykowania zaprasza nas Matka Najświętsza przez przykład własnego życia i postępowania, nie jest cnotą łatwą, jest cnotą trudną. Dlatego potrzeba nam każdego dnia stawiać krok naprzód, by w niej postępować, by w niej wzrastać. A jest to zaproszenie do tego, by zapierać się samych siebie, by z pomocą łaski Bożej iść do przodu. Dlatego prośmy w naszej indywidualnej modlitwie Matkę Najświętszą, by w tej trudnej drodze nam dopomagała. A zakończeniem naszej refleksji dziś niech będą słowa świętego Ojca Stanisława Papczyńskiego. Rozważ, że podobnie jak wodę trzeba koniecznie poruszać, żeby będąc w zastoju nie psuła się, tak też i duch ludzki powinien być pobudzany falami różnych ucisków, aby bezczynny nie uległ skażeniu. Wiatr oczyszcza powietrze, utrapienie zaś ducha. Uznaj więc, że Bóg użycza ci ogromnego dobrodziejstwa, gdy dopuszcza, żeby cię nękały różnego rodzaju przykrości. Jesteś wewnętrznie dręczony, tak być powinno. Jesteś niepokojony z zewnątrz, trzeba, aby i tak było. Ktoś cię dręczy i wydaje ci się, że jest to zło, jednakże jest to konieczne. Nie sądź, że bez tego możesz być zbawiony, bo przez swoją mężną cierpliwość ocalisz swoją duszę.